W poprzednim odcinku razem z Papilionem odkryliśmy, że prześladowca ma swój głos, tylko wiecie co, ten głos jest prawdopodobnie stworzony jakoś przez sztuczną inteligencję, bla bla bla, coś takiego. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to wpadajcie na poprzedni odcinek, gdzie usłyszeliśmy wiadomość głosową, którą chciał wysłać do taty hejtera, do jakiejś tam starej postaci na Papilonowie. Ja jej nie znam, wy pewnie ją znacie, więc napiszcie mi w komentarzu, czy ją znacie. I jeszcze niech każdy z was teraz zostawi suba i dobijcie tutaj pod tym filmem 2000 łapek w górę. Ma być ich bardzo, bardzo dużo, więc teraz każdy daje łapeczkę w górę, pisze komentarz, nie wiem, niech napisze lolo, dam wam serduszko i dzisiaj pod tym odcinkiem robimy naprawdę, naprawdę bardzo dużo, więc słuchajcie, idziemy do Bola, musimy o wszystkim powiedzieć, a potem będziemy chcieli pogadać z prześladowcą. Oglądajcie film do końca, bo będzie bardzo ciekawie, więc szybko lecę szybciuteńko do Bola, bo trzeba będzie mu o wszystkim powiedzieć. Oj, widzę, że tutaj Bolo już tutaj powinien być w pokoju, w ogóle zobaczcie, tutaj nawet kanał Bolka jest. Bolo też dobrze mu idzie, ma 55 tysięcy subów, więc zróbcie, żeby miał 60 tysięcy, a potem 100 tysięcy, bo ja zaraz mam 100 tysięcy. Dobra, idziemy do Bola. Bolo, Bolo, Bolo!
Banan, banan, no! Nie banany jest, no!
Bolo!
Kurde!
Co ty grasz?
Co?
Nie graj tyle na tym komputerze, weź go wyłącz!
Gram w CS-a, bo mnie Dave przyciągnął. Ej, co ty robisz?
Zamknąłem ci komputer, muszę ci o czymś powiedzieć, chodź tu szybko.
Z meczu mi wysłał teraz, no coś ty zrobił?
Słuchaj, Bolek, słuchaj, oglądałeś odcinek mój ostatni?
Co? Nie.
No ten odcinek z głosem, że tam byliśmy z Papilonem u prześladowcy.
Upsesla do...
A, dobra, słuchaj, czekaj, ja ci wytłumaczę.
Co ty gadasz?
Byliśmy u prześladowcy i znaleźliśmy jego wiadomość głosową, którą miał wysłać do taty hejtera.
No.
I usłyszeliśmy głos prześladowcy, który jest głosem prześladowcy, ale przerobionym głosem prześladowcy.
No.
Rozumiesz, o co tu chodzi?
A dobra, czekaj, przerobiony głos, dobra, no i co, no i co?
Tak, i słuchaj, no i była tam wiadomość tego prześladowcy i on tam powiedział bardzo ciekawe rzeczy.
No.
Tam na przykład powiedział coś takiego w stylu, czekaj, mam książkę, nie mam tej książki. Powiedział coś w stylu, że chciałby założyć kanał na YouTubie, że jego celem jest porwać Maję, żeby Papilon mu oddał dostęp do serwera, żeby nas zbanować wszystkich i on chciał jeszcze, czekaj, coś takiego tam było, ale nie pamiętam, on chciał założyć własny sklep prześ style, coś takiego, że prześladowca style, coś takiego.
A to wiem. No, no, no. Dobra, no wiem, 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 to co Palion, no.
I słuchaj, i teraz jest plan taki, my musimy z nim porozmawiać, musimy przeprowadzić z nim wywiad, ale nie na tabliczkach, z jego głosem i mam pewien pomysł.
Z jego głosem mówisz, czyli...
Tak, z jego głosem, chodź, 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 chodź tutaj, pójdziemy do swojego pokoju.
No dobra. Dobra, dobra.
Słuchaj, Bolek, mam pewien pomysł, przebierzemy się za telewizję, w sensie nie, że będziemy telewizorem, tylko słuchaj, ja będę dziennikarzem, ty będziesz, jak to powiedzieć, nie wiem, no kamerzystą po prostu, coś takiego i będziemy z nim przeprowadzali wywiad.
No. <laughs> Ej, dobra, no. Dobra, dobra, dobra. A mam strój! Mam strój, dobra, ale to czekaj, zanim tam pójdziemy, musimy mieć jakieś pytania.
Masz strój?
Najlepiej na książkę zapisać pytania, co mu zadamy.
Tak, tak, racja, dobra, to jakieś pytanka, to poczekaj, chodź szybko do mojego pokoju, ja gdzieś tu powinien mieć jakąś książkę w ogóle, tylko gdzie ona może być?
Dobra? Masz tu, jak nie, to ja ci dam, bo ja mam.
Wiesz co, chyba książeczki żadnej nie mam, więc jak masz, to możesz mi jakąś dać.
Czekaj. Ja mam starą książkę, ja ją usunę. Mam, mam, mam.
Dobra, daj mi książkę, ja ci dam, słuchaj, trzymaj kamerę, ty będziesz tą kamerą dzisiaj nagrywać i dobra, i jakie pytania możemy zadać panie prześladowcy, ale poczekaj, tylko jak my go zaprosimy przede wszystkim na ten wywiad.
Dobra.
No właśnie, ej, dobra, powiemy, że telewizja przyjeżdża TVP do na Palionowo dzisiaj. I tyle.
No dobra, a to może mu list wyślemy, co?
Ej, dobry pomysł, bo on ma teraz pocztę.
To wyślemy mu list? To czekaj, to ja wiem, najpierw napiszemy list i potem zrobimy drugą książkę.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, napiszę list, dobra. Dzień dobry, panie prześladowco.
Panie prześladowco, chcielibyśmy pana pozdrowić?
Prześladowco. Chcielibyśmy pana pozdrowić?
No i git, i teraz nowe zdanie. Teraz napis tak, dzisiaj telewizja TVP przyjeżdża do Palionowo.
No. Czekaj, czekaj. Telewizja. Napiszemy może jakaś inną, bo on się może skapnąć. To niech będzie
Dobra, dobra.
czekaj, TV.
Telewizja Lolo Bolo.
Czekaj, TV. BL, TVBL, o, Bololo, TVBL chciałaby przeprowadzić z panem wywiad, ponieważ jest pan gwiazdą w internetu, o, internetu, międzynarodową, dobra, narodową.
Dobra. Wywiad. Internetu. Międzynarodową. Albo międzygalaktyczną nawet.
A ja nawet nie wiem, co to jest międzygalaktyczna. I czekaj, napiszę mu coś takiego.
<laughs>
Jesteśmy bardzo podekscytowani,
Podekscytowani,
że... Kurczę, coś takiego, podekscytowani czym?
że możemy mieć przyjemność rozmowy z takim człowiekiem.
Okej, możemy mieć przyjemność sieci rozmowy z takim człowiekiem. Dobra? I napiszę mu tak. Za godzinę pod pana domem. Dobra, to mam gotowe. Ja tego może nie podpisuję, żeby nie wiedział, że to było ode mnie.
Dobra, dobra.
Czekaj, masz fajerwerki jakieś, bo chyba nie miałem tu nigdzie.
Oczywiście, a chcesz?
Mam, dobra, mam już taka.
No.
Dawaj szybko, musimy polecieć na dach ratusza, bo tam tam się listy pisze.
Dobra. Dobra.
Wyślemy mu to i zobaczymy, czy to ono czyta, a potem ogarniemy te pytania.
Tak. Dobra.
Tylko muszę tutaj wyskoczyć ładnie.
Ej, musimy się jeszcze przebrać szybko.
O. To przebierzemy się zaraz, tylko wyślimy mu ten list.
Dobra, dobra, dobra.
Wyślimy mu ten list, dobra, czekaj.
Dobra.
O kurde, a, spadłem.
Wyślij, wyślij.
Czekaj, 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 spadłem, spadłem.
Czy on tam w ogóle jest? To jest dobre pytanie, bo ja nie wiem, gdzie on teraz jest.
Wiesz co, on dostanie powiadomienie, jak dostanie list. Tylko czekajcie, tutaj i wyślę to do prześladowca, tak?
A, no tak.
Dobra, wysyłam, dobra. Poszło do prześladowcy, on tutaj zaraz powinien być. Chodź, może się ukryjemy gdzieś tutaj, chodź, tędy.
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj tu, to jest dobra kryjówka, bolo, dawaj. Dobra, poczekamy, on może tutaj przyjdzie, on powinien dostać zaraz powiadomienie. Dobra, wymyślamy pytania, przybieramy się za prezenterów telewizyjnych i przeprowadzamy z nim normalnie wywiad.
Widzisz go? Dobra.
I mam nadzieję...
I gadamy z nim, ja jestem, to jest tak ciekawe, czekaj.
Tak, i on na pewno wtedy będzie gadał swoim głosem, czy coś takiego, nie?
Na pewno, na pewno, dobra, czekaj, nie ma go nigdzie w ogóle, patrz, nie chce iść.
Nie ma go tutaj na tej poczcie.
I on chyba gdzieś w ogóle poszedł.
Myślisz?
Ja nie wiem, no. Mi się wydaje, że musimy poczekać.
Kurczę, to co myślisz? Dobra, to poczekajmy w takim razie, bo on musi na pewno odebrać ten list, bo jak nie odbierze tego listu, to nie mamy w ogóle po co tam jechać, bo on musi odebrać ten list i musi zobaczyć, że to niego, nie?
To nie ma sensu, tak.
Dobra, to chodź, poczekamy w takim razie.
Tak, tak, tak.
Bolo?
Czekaj.
Czekaj, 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 cały czas go nie ma.
Nie, nie widzę go, nie widzę go.
Ej, jest, jest!
Idzie, idzie!
Poszedł na pocztę, poszedł na pocztę.
Dobra, poszedł, czyta chyba.
Okej, dobra, to jak ci da, to znaczy, że odebrał, bolo, dawaj szybko, rura do domu, szybko, szybko.
Dobra, Lula, Lula.
Czekaj, czekaj, o, zblokowałem się, dawaj szybko, szybko, lecimy, lecimy, lecimy do domu naszego.
Już, szybko, szybko.
Dawaj do naszego, bo jesteś, jesteś?
Dobra, nie. Tak, tak, tak.
Dobra, dobra. Masz książki u siebie w pokoju, dawaj do ciebie pójdziemy.
Mam, mam, mam.
Dobra, jakie pytania możemy zrobić prześladowcy, kurczaczki, no to będzie dobre jakieś.
Na
Dobra, dobra, żeby on się niczego nie domyślił, żeby on się niczego nie domyślił, żeby ciągle myślał, że my chcemy, wiesz, jakoś tak, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu, no, żeby on myślał, że my jesteśmy serio z telewizji, nie?
Masz. Pokażę ci moje przebranie, czekaj, nie podglądaj.
Dobra, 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 pokazuj mi swoje przebranie.
Patrz, nic nie.
Ale co ty masz na tym komputerze? No przecież, no weź kamerę w łapkę.
Chłopie. Kamera w łapę i lecimy, panie nagrywaczu.
No i teraz to jest to, no dobra, to będzie genialne.
Ha! Ej, dobra. No to jest, no nie, genialne.
Dobra, pytanie pierwsze.
Dobra, teraz tak, musimy wymyślić grube pytania, które nam pomogą dostać jakieś informacje, wiesz, o nim.
Mhm.
Na przykład,
Dobra, ja mam pierwsze pytanie, pierwsze. Czy pan ma zamiar zabić kogoś z Palionowa, aby uzyskać władzę nad miastem?
o,
Dobra, pytanie numer jeden. Marki, drugie pytanie.
uzyskać władzę nad miastem. Czy ma pan, czekaj.
No.
Czy ma pan jakąś firmę prywatną?
Czy ma pan jakąś firmę?
Albo firmę inną jakąś.
No bo napiszę, że ma jakąś firmę. Umiem zapytam, czy ma pan kanał na YouTubie? Czy ma pan kanał na czekaj, na YouTubie, okej.
O,
Ja, czekaj, czekaj.
wiem.
Czy pan zna się prywatnie z Palionem? O, dobra, coś takiego napiszę, no.
Czy ma pan tego? Czy był pan ścigany przez policję?
Okej, ścigany przez policję, dobra, policję, to jest dobre, to jest dobre. Co jeszcze możemy go zapytać? Takie mocne rzeczy, mocne rzeczy. Czy ma pan dziewczynę? Coś takiego, o.
O.
Czy ma pan dziewczynę? Dobra, coś takiego zapytamy. Coś jeszcze mocnego, żebyśmy się więcej o nim dowiedzieli.
Czy ma pan dziecko?
Dobra, o, to jest mocne! Czy jest pan rodzicem? O, jest pan rodzicem.
O.
Dobra, tak zrobimy. I może, co jeszcze takie mocne pytanka?
Czy... Może czy ma pan rodziców? Nie.
Okej, dobra, czy ma pan rodziców? Okej, czy ma pan rodziców?
Czy ma pan kolegów?
Czy ma pan kolegów, okej.
<clears throat>
Czy ma pan kolegów? Jeszcze jakieś takie pytanko właśnie coś, żebyśmy się dowiedzieli więcej o nim może. Czy wiem, czy ma pan wszędzie to samo hasło?
Może...
O, dobra, coś takiego zrobimy.
<laughs> Ej, to za grube, nie wiem, co on odpowie.
No, zobaczymy.
Dobra, a może... Czy ma pan może jakąś kobietę?
No to napisałem, czy ma dziewczynę, już wcześniej mam zapisane.
A. Czy ma pan...
A może czy zdejmie pan maskę?
O!
Czy
Ty.
zdejmie pan kiedyś maskę? Dobra, jakieś takie...
I czy zdejmuje ten strój, to jest...
O, czy zdejmie? Lub czy pan ją zdejmuje na co dzień, gdy nikt nie widzi? O, gdy nikt nie widzi. Jeszcze jakieś takie jedno pytanko, ale takie mega mocne, które by nam, wiesz, pomogło właśnie z jakby dowiedzeniem się czegoś mocnego o nim.
Tak, czekaj. Może czekaj, ja coś tego blasku, nie no.
Co tutaj może być? Co tutaj może być? Ej, w ogóle Bolo, my nie możemy powiedzieć Papilionowi, on będzie tak zły na nas, nie? Jakby się dowiedział
Nie ma szans, ale w ogóle nic. Czekaj, może coś o Palionie właśnie, czekaj, może...
coś o nim.
Czy kupił pan... Bo on kupił ten dom, nie obok niego.
No kupił, no ale my wiemy, że on kupił, to by musiało być coś, czego my podejrzewamy. Dobra, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
O! Czy planuje sprzedać dom od ten tam?
Okej, dobra, czy planuje pan sprzedać dom Paliona?
Sprzedać.
I jeszcze mam mocne pytanie. Czy jest pan kimś, kto wcześniej był na Palionowie? Coś takiego, to jest mega mocne pytanie. Dobra, mamy 4 strony pytań. Dawaj szybko, bo on zaraz będzie tam u siebie w domu.
Dobra, chodź.
Ja też się idę szybko, Bolo, przebrać do pokoju.
Dobra.
Czekaj tu na mnie i zaraz lecimy, dobra?
Czekam.
Dobra, i lecę się tylko na szybkości przebrać. Dobra, mam już garnitur, jestem już przebrany. Możemy w takim razie lecieć, przeprowadzić wywiad z prześladowcą. Dobra, bolo, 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 jesteś tutaj. Dobra.
Tak jest, jestem gotowy.
Szybko, szybko, zakładaj elytrę, lecimy naokoło, on nie może wiedzieć, chodźmy może tędy jakoś i lecimy na...
Dobra. Z drugiej strony w ogóle innej.
Tak, polecimy naokoło i będziemy, wiesz, tam zapukamy do niego do domu, mam nadzieję, że on już tam jest i przeprowadzimy z nim ten wywiad.
Tak.
I jestem w ogóle ciekaw, czy on będzie z nami rozmawiał, wiesz, głosem, bo skoro to jest telewizja, no to logiczne, że najlepiej byłoby głosem, jakby to tak, wiesz, on nam gadał.
Tak. Tak jest.
Musi to być głos, musi to być głos, musimy z nim porozmawiać, widzowie. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, subskrybujcie nasze kanały, mój Bola, wszystkie kanały musicie subskrybować, bo tutaj naprawdę dzieją się strasznie, strasznie grube rzeczy.
Ej, myślisz, że on tu jest teraz?
Czekaj, o kurde, mam straszne teraz lagi, to przeleciliśmy, dawaj, dawaj, dawaj przed domek.
Czekaj, ja sprawdzę z dachu.
Sprawdź, widzisz go tam gdzieś?
Czekaj, nie, czekaj. Szybko, szybko, wchodzę, wchodzę.
Szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dziura, dziura, bo nie mam tego, siekierki.
Jest, jest, jest w domu, jest w domu, jest w domu.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj przed tego, dawaj przed domek i tak, od razu kamerę, od razu kamerę, od razu kamerę.
Chcesz wejście? Dobra, kamera, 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 akcja, czekaj. Dobra, odpalam.
Dobra, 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 dobra.
<clears throat> Musimy zmienić głosy.
Zaczynamy. Wczujmy się w rolę. Telewizja BL, dobra?
Głosy zmieniamy, takie gruby będzie, tak. Dobry.
Panie prześladowco, czy pan jest może w domu?
Dobry.
O, witam serdecznie. Z tej strony oczywiście tutaj nazywam się Bogdan, telewizja TVBL. To jest mój kamerzysta, nazywa się on Zbigniew i będziemy dzisiaj z panem rozmawiać.
Dobry.
Przeprowadzali wywiad. Witam, witam. Wie pan co, bo my ogólnie w telewizji mamy taki zwyczaj, że wywiady przeprowadzamy formą ustną, więc tutaj byśmy poprosili pana jednak o to, żeby pan nie pisał na tabliczkach, tylko z nami rozmawiał. Czy pasuje panu ta opcja?
No wie pan, bo na tych tabliczkach to nasi widzowie niektórzy na przykład słuchają naszych tylko wywiadów, dlatego prosiłbym jednak, żeby nasz wywiad po prostu polegał na tym, że będziemy ze sobą rozmawiać. Ja tutaj zapożyczę może, proszę pana, krzesło, usiądziemy sobie tutaj może tak naprzeciwko.
Tak jest.
Co to jest zapisane? Chcę być popularny. Dobrze, panie prześladowco, ja usiądę tutaj, pan siedzi na kanapie, może pan jest tutaj oczywiście najważniejszym gościem u nas.
Dobrze.
Panie Zbigniewie, pan nagrywa.
Nagrywam.
Więc tak.
Nagrywam.
Telewizjo, telewizjo, witam serdecznie, przed nami jest prześladowca, brawo! To jest nasz kolejny wywiad i dzisiaj skonfrontujemy się z najlepszym prześladowcą na wszechświecie. Zniszczył on praktycznie całe Palionowo i zagładzi nad Palionem. I dzisiaj zadamy mu kilka pytań, które naprawdę będą bardzo ciekawe. Dzień dobry, panie prześladowco.
Tak.
Czy chce pan wziąć udział w naszym wywiadzie?
Tak.
Jest to wywiad specjalny, ponieważ tylko u nas pan prześladowca pokazuje swój prawdziwy głos! Superancko, w takim razie, panie prześladowco, mamy dla pana kilka pytań. Zbigniew, kameruj, dobrze, kameruj, żeby było wszystko ładnie widać. Więc tak, pytanie pierwsze dla pana prześladowcy. Czy ma pan zamiar kogoś zabić z Palionowa, aby uzyskać władzę nad miastem?
Tak, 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 tak.
Rozumiem, to jest odpowiedź tak. Nie jest pan zbytnio wygadany, ale oczywiście tak, to też jest super odpowiedź. Bardzo panu dziękuję za odpowiedź na to pytanie. Następna odpowiedź, czy ma pan jakąś firmę?
Co?
Nie.
Nie ma pan żadnej firmy?
Nie, nie.
Rozumiemy, oczywiście rozumiemy, tak, panie Zbigniewie, no to nie każdy oczywiście ma firmę, ale pamiętajcie nasi widzowie, bo my tutaj mamy współpracę z pewną firmą, nazywa się ona Palion Style, kupujcie maskotki.
Możliwe. To ciekawe, to ciekawe.
Także tutaj jest oczywiście nasz sponsor odcinka, więc lecimy sobie dalej. Dobra, następne pytanie, czy ma pan kanał na YouTubie?
Tak.
Ma pan kanał na YouTubie, to jest bardzo naprawdę ciekawe.
Ej, jak ona?
Cio, cio, cio. Bardzo, bardzo ciekawe. W takim razie dziękuję panu za odpowiedź na to pytanie. Następne pytanie, czy zna pan się prywatnie z Palionem?
Nie wiem.
Nie wie pan. No wie pan, no ciekawe, bo rozumiem, że tutaj dla pana jest to pewna zagwozdka.
Ciekawe.
Mam na myśli, czy na przykład pan się zna z Palionem w sposób taki, że Palion widział pana kiedyś może bez maski?
Nie. Nie wiem.
Okej, rozumiem, że nie chce pan na to pytanie odpowiadać, dlatego lecimy sobie z następnym pytaniem. Czy był pan ścigany przez policję?
Tak.
Tak! Okej, rozumiem. Oczywiście jak najbardziej. Takie pytanie...
Tak, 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 tak.
Tak, był pan. Superancko, świetnie, no bo to się bardzo z tego powodu cieszę. Pytanie następne, czy ma pan dziewczynę?
Tak.
Ma pan dziewczynę! Gratulacje, wszystkiego dobrego! Panie, Parze młodej wszystkiego życzymy oczywiście dobrego. Dobra, pytanie następne. Czy jest pan może rodzicem? To znaczy, czy ma pan, wie pan, dziecko na przykład?
Tak.
Tak? Bolo.
Tak.
Ciekawe.
Bardzo ciekawe, dziękujemy bardzo za te naprawdę wyczerpujące odpowiedzi. Następne pytanie już tutaj dla pana kieruję. Czy ma pan rodziców?
Nie.
Nie, o, to niestety bardzo nam z tego powodu przykro, panie prześladowco.
Nie, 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 nie.
Rozumiemy, tak, rozumiemy, tak, wiem, że to jest pewnie dla pana przykry temat. Następne pytanie, czy ma pan kolegów?
Nie wiem.
Nie wie pan, czy ma kolegów. A, wie pan, jak to jest, czasem ma się kolegów, czasem się kolegów nie ma. No niestety, ale takie czasem po prostu jest życie, co nie, co prawda Zbigniew, dobrze, dobrze mówię, nie?
Nie wiedzieć. Śmieszne słowo.
No, śmieszna sprawa, my też tak czasem mamy w redakcji. U nas w redakcji też są tacy, takich dwóch gagatków zielonych, <laughs> dosłownie zielonych. Dobrze, lecimy w takim razie dalej. Pytanie kolejne. Czy ma pan wszędzie to samo hasło? Bo wie pan, no różnie to bywa, czasem hasła się zapomina, więc warto mieć to samo. Tak naprawdę to nie. Czy ma pan to samo hasło?
Nie, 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 nie.
Rozumiem, czyli ma pan różne hasła do różnych kont.
Nie.
Oczywiście dziękuję za tą odpowiedź.
Tak.
Następne pytanie, czy zdejmie pan kiedyś maskę?
Nie.
Nie zdejmie pan kiedyś maski?
Nie.
Rozumiem, ale mam też takie również pytanie, może być za bardzo dociekliwe, ale wie pan, chciałbym o nie oczywiście zapytać, czy pan tą maskę zdejmuje na co dzień, gdzie nikt nie widzi, bo to na przykład bardzo ciekawy naszych widzów.
Tak, tak.
Tak, czyli pan zdejmuje maskę, kiedy nikt nie widzi. To bardzo dobrze.
Ciekawe.
Tak.
Niech pan dba o to, żeby pana twarz była pięknie dotleniona. Naprawdę już jesteśmy już na końcu wywiadu. Bardzo panu dziękuję w ogóle za przybycie. Mamy tu jeszcze tylko dwa pytania. Czy planuje pan sprzedać dom Paliona?
Tak.
Tak, okej. Bardzo panu dziękuję za tą odpowiedź. No i ostatnie pytanie. Czy jest pan kimś, kto był wcześniej na Palionowie?
Nie. Nie, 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 nie.
Nie. Czyli pan jest zupełnie no... Ała!
Ej, co?
Bolo, uciekaj, Bolo!
Ej, zobacz, co to?
Uciekaj, Bolo!
Uciekamy, uciekamy!
Co to ma być, widzowie? Szybko do wody! Co to było? Dobra, nie, to już jest przesada, to jest przesada. On się bardzo denerwował, ale mamy taki materiał. Porozmawialiśmy sobie na żywo normalnie z prześladowcą. Usłyszeliśmy jego głos. Mam tylko nadzieję, że Bolowi się nic nie stało i jestem bardzo ciekawy, czy on się skapnął, że my nie byliśmy z telewizji, tylko byliśmy Bolem i Lolem. Subskrybujcie kanał, wpiszcie w komentarzu Lolo i zostawiajcie łapeczki do góry. 2000 łapek w górę będzie naprawdę super. Pa, pa!